Witajcie kochani, mam na imię Michał.
Bogdan, franciszkanin, reprezentujemy Fundację Rodzina w Służbie Człowieka.
Wspólnie budujemy Centrum Medytacji Chrześcijańskiej, Medytacji Franciszkańskiej. Bracie, czym jest medytacja? Przyjeżdżam do wybudowanego Centrum Medytacji, wchodzę i co ja mam robić?
O! Odpocząć, pierwsza rzecz po podróży. To znaczy się wejść do wnętrza eremu, który będzie przygotowany dla ciebie. Po drugie, wejść w program, który będziemy chcieli realizować w ramach pobytu w takim, takim centrum. Ale centralną, centralnym miejscem tego programu jest czas na modlitwę. Na modlitwę wewnętrzną, na medytację.
Dobrze, ale co to jest ta medytacja?
Właśnie, medytacja to jest modlitwa, w której wyłączamy usta, a otwieramy słuch, otwieramy serce i w milczeniu staramy się wsłuchać to, co Bóg mówi w naszym sercu do nas. Ona może mieć różne formy. Najbardziej popularną jest medytacja Słowa Bożego. Mam ze sobą Pismo Święte. Otwieram Księgę Pisma Świętego, czytam fragment, zaczynam rozważać ten fragment, a następnie słuchać, co Bóg mówi poprzez to słowo do mnie.
Dobrze, jak się do tego przygotować? Jak ja, osoba, która przychodzi, wiem już, jest, czym jest medytacja, właśnie tą modlitwą ciszy, ale jak się do tego przygotować?
Na pewno kiedy przyjedziesz do takiego centrum medytacji franciszkańskiej, spotkasz się z zakonnikiem, takim jak ja, który ci powie, proszę wejdź tutaj do tego eremu, rozgość się, staraj się wyciszyć. I, i to jest pierwsza rzecz, wyciszenie. Żeby podjąć modlitwę wewnętrzną, modlitwę medytacyjną, potrzeba nam ciszy i potrzeba nam uwagi. Uwagi na to, co Bóg mówi do ciebie w twoim sercu. To nie od razu przychodzi, więc potrzeba nam też czasu, żeby taką uwagę móc sobie odnaleźć. I to, co jest istotne, to to, że mając ciszę, mając czas do medytacji, mając uwagę skoncentrowaną na natchnieniu Bożego działania w moim sercu, to wtedy potrzeba jeszcze jednego elementu otwarcia się.
Zacząłeś mówić, że zaczynamy od czytania jakiegoś fragmentu Pisma Świętego. Co następuje później? Czytam fragment Pisma Świętego.
Są różne szkoły medytacyjne. Jest szkoła ignacjańska, jest szkoła karmelitańska, sospicjańska. Ja prezentuję szkołę franciszkańską. Na początku święty Franciszek uczył braci modlitwy medytacyjnej wpatrzenia. To była modlitwa, która była, koncentrowała się na tym, że twoje oczy były wpatrzone w, w krzyż, w kościółku świętego Damiana, tak mieli pierwsi bracia. I poznawali człowieczeństwo Chrystusa i Jego bóstwo poprzez wpatrywanie się i, i wsłuchiwanie w swoje serce. Natomiast już cała nasza tradycja ośmiu wieków ukształtowała pewne postawy, pewne zachowania, które możemy przyjąć w modlitwie medytacji franciszkańskiej. I ja postarałem się to powiedzieć na podstawie Pisma Świętego, ponieważ też opracowałem taki mały schemat medytacji franciszkańskiej. Nie wiem, czy chcesz go poznać.
Bardzo go chcę poznać. Myślę, że to przybliży wszystkim tym, którzy są zainteresowani tą medytacją, którzy chcą właśnie poznać tą medytację, przybliży ich do tego, do istoty, jak czytać Pismo, jak go kontemplować, jak medytować.
No trudno powiedzieć teraz, jak czytać Pismo w ciągu trzech, czterech minut, prawda? Bo to jest temat bardzo obszerny. Ale ważne jest, jest, ważne jest kilka kroków. Pierwszy krok to modlitwa wstępna. Otwieram się na działanie Ducha Świętego, zapraszam Go, aby czytać Słowo Boże w Duchu Świętym. Duch Święty jest światłością, która rozświetla. Nawet jeżeli nie rozumiem tekstu, to w jego świetle łatwiej mogę go przyjąć do serca. Po drugie, zaczynam proces rozmyślania. W medytacji franciszkańskiej ważny jest aspekt wyobrażeniowy. Wyobrażam sobie daną scenę biblijną, umieszczam siebie w tej scenie biblijnej, utożsamiam się z tą sceną biblijną i to jest ten pierwszy krok już rozważania, rozmyślania w medytacji i to jest praca umysłu. Potem przychodzi ocenianie swego życia w świetle danego tekstu biblijnego. I to jest kwestia taka, że my niesiemy ze sobą duży balast przeszłości i chcemy, w zależności od tego, czy jesteśmy w domu pustelniczym jako ci, którzy chcą uzdrowić swoją ranę z przeszłości, czy jako ci, którzy chcą zobaczyć swoją przyszłość, perspektywę swojego jutra, to w takim świetle też będziemy stawać do tego słowa. Utożsamiam się z tą sceną biblijną w tym wymiarze, w którym jestem.
Kolejna rzecz, którą chcę Ci powiedzieć i wszystkim tym, którzy nas słuchają, to jest dziękczynienie. Rozpalenie serca w dziękczynieniu. Panie, Ty do mnie mówisz, ja medytuję to słowo, poznaję je, przychodzi jakaś prawda, która, która mi jest objawiona i potem oddaję Ci chwałę. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci za to, że mogłem tego doświadczyć. I w końcu ostatni etap to jest uwielbienie w, je, z jego, w Jego łaskę, za Jego łaskę i y, ofiarowanie siebie, ofiarowanie siebie w działaniu. Medytacja franciszkańska zawsze jest ukierunkowana na działanie, bo my jesteśmy zakonem kontemplacyjno-czynnym, więc poprzez modlitwę kontemplatywną staramy się wejść potem do działania w czynie. Nie wiem, czy Ci to wyjaśniłem tak dobrze w tych krótkich słowach, ale to przynajmniej jest taki zarys, który chciałbym przedstawić.
Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że w jakiejś takiej małej pigułce mi i wszystkim tym, którzy będą tego słuchać, wytłumaczyłeś. Kochani, to jest istota właśnie tego miejsca, które chcemy razem z Wami, dla Was stworzyć tutaj na ziemi rychwałdzkiej, tutaj przy Bazylice. To jest to miejsce i ten czas, aby w jakiś sposób przybliżyć Was do tej modlitwy medytacyjnej. Zapraszamy Was i prosimy o wsparcie.
Otworzyłem Pismo Święte na Księgę Hioba. Mam wydanie ekumeniczne Biblii i w siódmym rozdziale, w siódmym wersecie czytam: Wspomnij, że moje życie jest jak tchnienie, a moje oko nie powróci, aby zobaczyć szczęście. Może ten jeden króciutki fragment niech stanie się Twoim punktem wyjścia w medytacji, do której Cię zachęcam. A jak chcesz to przeżywać razem z nami, zapraszam do budowania Centrum Medytacji Franciszkańskiej.
Dziękujemy, kochani.